Nie zmieniliście mapy.
O nie.
A?
Dobra, chodź Phoebe na dół.
Dobra. Rewanż.
Dobra, to teraz ja będę testował nowego smoka. Mamy dwa smoki chyba, co nie?
Mhm.
Ty kim grasz?
Ja też ze smokerem.
Okej. Idealnie pod odcinek na YouTube'a. Także
Nowa klasa w West Huncie.
tak. Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście link do kanału Klakiera na jego Twitcha też znajdziecie w opisie.
Nie znajdziecie w opisie, bo nie dodaję.
Ale ja dodaję, chłopie.
<laughs>
Ja dodaję.
Dobra, ja robię żółtego. Idę.
Najlepsze jest to, że ja...
Dobra.
Oni razem idą w moim kierunku.
Okej. Ja tu zbiję. Mamy czas, na spokojnie. Tak, nie ma co tak tego cisnąć.
Tak, tak.
Ja tu mam trzy żółte taski obok siebie. Ja je postaram się szybko zrobić.
Okej. A ja porobię białe w takim razie.
Mhm.
Kurde, tylko nie mam tu białych blisko. A obydwoje są koło mnie. A tu mam biały. Dobra, robię biały jakiś. Obydwoje idą na środku są, także na spokojnie.
Dobra, oni są obok mnie teraz.
To ja robię well water.
Ja robię żółtego, ale od razu będę stąd zawijał.
Okej.
No im zrobiłem taką troszeczkę, rzuciłem im smoka w drugą stronę. Baitowy. Dobra, się chowam za tym, bo już tutaj
Tak ten smoke działa. Dobra.
się któryś zbliża.
Wiesz, kiedy możemy tego smoka działać?
Ja zrobię białego teraz.
Ja też akurat zrobię białego, także na spokojnie.
No i dobrze, dobrze, dobrze.
Ale tego smoka możemy rzucać jak wiesz, jak na przykład będziemy już bardzo podejrzani, żeby nie mogli w nas trafić.
<laughs> Jakaś taktyka jest.
No. Zatruję wodę tu na środku.
Dobra, ja tutaj robię
Akurat Phoebe jest obok.
flirtowanie z kobietą.
No siema Phoebe, co tam? Hejka, hej. Co ty we mnie celujesz?
Oj, celuję w ciebie.
Widzę.
Aha.
Odpuściła mi. Zrobię barmana.
Mhm. Uważaj, nie rób barmana, bo wchodzi.
Dobrze. Idą odebrać taska.
Pewnie za mną pójdzie. Nie, nie idzie za mną. Dobrze.
Wyglądało. Nie zauważyli tego na szczęście.
Dobra, dobra, to ja teraz tak zrobię. Kiwkę i idę zrobić postboarda. Pierwszego. Nie, tu idzie Eybi, więc nie chcę robić przy AB.
Ja idę za Phoebe. Dobra, idę tam na górę.
Dobra, nie celuję w ciebie.
Phoebe celuje w kogoś innego.
Dobra, ja sobie zrobię żółtego.
A ja białego.
Znaczy żółtego, białego. Ja to zrobię białego, bo ja mam AB'ego obok siebie, nie chcę zbytnio, wiesz, tego...
A, okej.
Dobra, ja zrobię tutaj...
Ja wejdę tu na górę zaraz i zrobię tego na górze, wiesz? A spoko, bo akurat jeszcze ktoś tu idzie na górę. To może jak zobaczą, to wiesz.
Dobra, ja zrobiłem żółtego, oni byli obok mnie, ale... Znaczy Eybi odszedł ode mnie.
Mhm.
AB odszedł ode mnie.
Dobra, ja opłakuję.
Dobra, ja zrobię teraz postboarda.
<clears throat>
Nie robię tego postboarda, bo Eybi tu się zbliżał. Ja zrobię białego.
Mhm. Dobra. Dobra.
Zrobię bank. Jakby co?
Zrobiłem tamtego, dałem smoka w postboarda.
Widzę, widzę.
Jest!
Strzelali z niego.
Udało się! Udało się! Ale Eybiego zbejtowałem na tego smoka!
Dobrze.
Ale go zbejtowałem, bo widziałem, że gościu postboarda robił i stwierdziłem, że jak gościu z niego wyjdzie...
Mhm. Tylko pamiętaj, że Eybi może zostać w swoim ciele.
Nie, na pewno jest w swoim ciele, więc... Ale ja pójdę zrobić tamtego postboarda najpierw, bo Eybi patrzy na tego postboarda.
Dobra, został... Dwa nam zostały.
Dobra, gościu robi postboarda.
To ja go zrobię.
Dobra, oni się rozdzielili, znaczy ten, jakby poszli do twojego postboarda w twoją stronę.
Widzę, widzę.
Ale Eybiego ogarnąłem.
Czemu we mnie? Czemu we mnie?
Podejrzewała cię już wcześniej.
Tak, ale to wiesz, ja po prostu się z nią witałem. <laughs>
Dobra, teraz tak, jak będą widzieć, że robiłem tego postboarda, dobrze, że jest Phoebe teraz, tylko na pewno Eybi jest w swoim ciele.
A, szkoda, że nie masz tego.
100%. I ona będzie pilnować tego postboarda teraz. I 100% ja bym musiał się jakoś zgrać z typem, który wiesz, żeby ktoś inny robił też postboarda.
Ewentualnie wejdź tam sobie z tyłu budynku, tak żebyś miał, wiesz, nie za dużo czasu w razie czego i sobie camp. Wiesz, no, ale jak obejdziesz, to wiesz, chodzi o to, żeby ich na czas po prostu.
Znaczy ja to chcę obejść, wiesz? Ja to chcę obejść. Mhm. Jest, udało się. Ja to wiedziałem, że będą strzelać.
Łatwo! Ej, ale podoba mi się teraz ta nowa animacja.
Fajna jest, no.
Jaki wam task
Replay, replay.
No.
ostatni został?
Ej, no właśnie ten postboard.
Właśnie ten postboard.
Tak?
Ale cię zbejtowałem pięknie, Eybi.
A...
Ja mówię tak.
No.
Eybi idzie do tego postboarda, mówię, widzę, że gościu robi tego postboarda, rzucę mu smoka pod nogi i jak on wyjdzie bankowo, Eybi w niego strzeli.
Klikać replay. Phoebe, replay.
I ja patrzę, jeb, Eybi strzelił.
Klakier.
Ja dałem, ja kliknąłem tutaj.
A, dobra. Ja nie dałem.
Dobra.